Halo, hej, cześć, dzień dobry wam wszystkim ludzie, z tej strony Kzakiz, zapraszam was na kolejny odcinek, zagrajmy Grand Theft Auto cztery The Lost and Damned. Dzisiaj lecimy do Elizabety, zobaczymy, co tam mamy. Pierwsze spotkanie z nią w ogóle. Nadmierna, nadmierna podaż, czy coś nadmierny może.
<laughs> Hey, Johnny, the big bad biker man.
Liz Torres, the meanest bitch in Bohan.
Oh, come here, sweetie.
Shit, I'd let you kiss me, but I'm afraid you'd stick a knife in my back while I was doing it.
You wouldn't be the first man I tried that trick on, sweetie.
Yeah, I heard the stories. Listen, I also heard you got somebody for that brown.
Maybe. There's an apartment on Cassidy Street in Shuttler. You go upstairs and talk to Charlie on the third floor.
There any heat?
When isn't there? I got a new guy going along with you. He's from Eastern Europe somewheres. If the heat's coming from Charlie, use this Slavic motherfucker to help. But if it's him, you know what you gotta do.
Well, either way, it ain't coming back to you, Liz.
Hey, you know Playboy. He's going along too. Hey, Playboy!
Yo, chill for a second, yo.
Nah, not really.
Well, don't you wanna dance?
No, I'll just sit right here and wait for your boy.
<laughs>
Oho, przyjdzie Niko.
Surround yourself with cocaine and asshole bottle.
No właśnie.
<laughs> Hey, Johnny!
No!
Come over here. Come here.
Yeah.
Nico, this is Johnny. Now, Johnny is sitting on a big pile of heroin. I don't go near this stuff, professionally. But I found him a buyer. We're nervous. You oversee the deal and check everything is cool.
Sure.
Thank you.
Well, I gotta go pick up the stuff, so, uh, see you there.
Bye.
No. Właśnie o to chodziło. Spotkaliśmy się z mm, tym Niko Belliciem. I tutaj fabuła trochę szybciej leci niż normalnie. Leciała w G T A cztery, ale zrozumcie, że tutaj to w ogóle jest mniej misji niż było. Tu chyba mamy z dwadzieścia dwie misje, jak dobrze kojarzę. W Balladę o Johnny chyba dwadzieścia trzy. Jeśli dobrze kojarzę. Jeśli źle, no to trudno. Ale no, coś koło tego. Dobra. Siema.
Thanks.
Kij ci w oko i na imię. No ale cóż. pięć dolarów to jeszcze jakoś przeżyję. I dzięki ładnej misji odblokowaliśmy sobie też jako Niko drugie miasto. Tutaj już mamy w ogóle odblokowane, więc no.
Więc już pewnie ten Romana też się spaliło, więc no lipa. Dla niego oczywiście. Też nie pamiętam, chyba coś jeszcze tutaj możemy spotkać się z Romanem, więc jako, ta, jako Johnny. Ale to przyszłością. Jak zobaczycie. Dobra, tutaj. O Boże, ty.
Give me that shit, man. We got a buyer.
I, I don't know why Billy got you to handle this and not me. I mean, what's up with that, huh? I guess you Semites are good at sniffing out a deal.
Oh, He didn't get you because Liz Torres and any other two-bit hustler on the street would take you for the little pussy that you are and rob you blind.
Ain't that right, Johnny?
But give me that shit. See you around, big guy.
Udaj się do budynku, w którym odbędzie się transakcja. No to to też niedaleko, nie wiemy jak ona się skończyła, ale zobaczymy jeszcze raz. Zobaczymy tylko z perspektywy Johnny'ego, gdzie on się w ogóle podział, nie? No, to wiadomo, wszystko się okaże. Na razie jadymy. No i zobaczymy jak to wyjdzie. O kurwa. Bo on Niko jechał z Playboyem, tak to. Czekaj, nie na drugim piętrze. Dobra. To sobie weźmiemy. Myślę, że będzie spoko. Żeby wypróbować. To jest chyba pierwsze. To jest drugie, dobra. Zaczekaj, jest Niko. Czekaj tutaj na Niko i Playboya.
Buyer is some Asian dude called Charlie.
Like in Vietnam.
<laughs> Just like the movies, money. Yo.
Hey, man. Hey, you ready?
Sure, let's do this. Nothing like selling some dope to let you know you're alive.
Let's go.
Yeah, let's do this.
All right, come on.
Hey, what's going on, guys? What's going on?
Not much. Let's do this.
You got the heroin, right? Right?
Come on, let's do this quickly.
But you got the heroin, correct? You're carrying it, correct? I mean, it's a simple question.
What's wrong with you? You're being fucking weird.
<laughs> Not weird, man. I just want to know if you're carrying the stuff, right?
You ain't right, friend. Come on, let's get out of here.
No, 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 no. L C P D! Freeze, motherfucker! I said freeze!
Split up! You head for the roof. I'll go down. Fuck them all!
Cover me, now! Find some cover!
Sons of bitches!
I'm hurt really bad. Get help! Yo, money, we going up!
You're Dead, fuckball! Come at me! Come fucking at me!
O, dupa.
You're gonna have to kill me!
Dobra. <clears throat> Trzeba pójdziemy czymś trochę lepszym. Yy, to, o, moja ulubiona broń, dobra. No to możemy walczyć. Mm, pójdziemy tędy.
Ain't no escaping through.
Tak, Niko i yy, Playboy poszli na dół. Yy, na górę znaczy się. My idziemy na dół.
You better hope you kill me!
Dobra.
People get down now.
Dobra, rozwalimy ile możemy i spadajmy.
Get the fuck down!
Dobra, spadamy stąd. Nigdzie nie przejedziemy, więc musimy tutaj skręcić. I tutaj. Dobra. I teraz tylko im uciec, nie? Sprawie. Trochę mało H P mam, więc trochę niedobrze. Dobra, tu musimy skręcić w prawo, bo tu gliny jadą. No i udało się, dobra. To jaka teraz ta misja? Dowiemy się, czy się nie dowiemy. Mhm. Billy.
So, Johnny, are we rich?
No, Billy, we're not. What we are is under observation by some kind of L C P D drugs task force. The buyer was a pig.
Hell, Johnny, that's not kosher. I'll call you when another buyer's lined up.
Sounds good.
We're moving up in the world, Johnny. There's a congressman needs your help. Tom Stubbs the third. I told you keeping that lawyer around would have its uses. This guy's at one of the dumbass
O, Michel, y, tata Michel. Teraz szybko zaznaczę, gdzie jechać i jedziemy tam do niego.
in Algonquin. The kind without tits. The jousters.
Politicians and lawyers? What are we becoming, man? Next thing you're gonna tell me we're doing some shit kicking for the L C P D.
It's just opposite the Libertonian. Go pay him a visit. If you're still thinking about your brothers and not just your own ego, that is.
Co za chłop. Dobra, lecimy. Już chyba zrobiłem z osiem misji, więc teraz jesteśmy bliżej końca.
Chociaż bardziej ballada, ballady się nie mogę doczekać niż tutaj grając w kurw, yy, niż grając tutaj w to.
No!
No ale spotkaliśmy się z Nikoleuszem, Belicjuszem. Więc jakiś plus. Elizabeta. Co tam?
Liz Torres.
It was good to see you, Johnny.
Yeah, only problem was your friend, the U C. He nearly blew my ass off. How's your fancy European friend working out?
Okay, okay. Seems like maybe he's the only guy in the city not working for the state.
Him and the Lost M C. Me and the brothers are tight.
I hope so, for your sake, Johnny, you know. <laughs> See you soon, baby, huh?
Dobra. <clears throat> Akurat dotarliśmy, więc
Hey, what is the fucking holdup?
no zobaczmy, co tam będzie chciał. Polityka.
Do you have an appointment?
Uh, no. I thought I'd inquire about a membership.
Excuse me?
Uh, yeah. Under this ravaged, drug-addled exterior lies the heart of a reactionary prick, so I thought I'd fit right in here.
I think you should leave, sir, before I call the police.
I think you should leave, sir, before I... Dude, it is the twenty-first century. Let me tell you something. You've got a job wiping rich pricks' asses, and for some reason you seem a little pleased with yourself.
Will you leave?
Trust me, man, nothing would please me more. But I'm supposed to see Tom Stubbs, and well, he said to meet him here.
Oh, Mister Stubbs, sir. Okay, you only had to say so, sir. Follow me, will you? Mister Stubbs is in the day spa, receiving some back work.
Right you are.
<clears throat> uh,
<clears throat> Mister Stubbs, a gentleman for you.
oh, thank you, Levis. And thank you.
Uh,
So, you're David Grossman's friend.
Oh, yeah. We're old, old buddies.
Love the old boy network.
Yeah, I can imagine. So, what is it that you want?
Could you excuse us, sugar?
Okay, sure.
And thank you. Best massage I ever had that didn't involve a happy ending or a poignant sense of guilt afterwards.
<laughs> See you tomorrow.
Tom Stubbs. How do you do?
Well, now that you mention it, I'm starting to feel a little queasy.
Don't be pathetic. And no secrets here, pal. Now listen, I'm in a bit of a bother, sport.
Well, I think they could fix that with surgery these days, you know.
Can we stop with the jokes?
<laughs>
Grossman tells me you're reliable.
Grossman? That guy's an asshole.
Look, I'm not gonna insult your intelligence by pretending to be a good guy. I'm a politician. I'm a cynic. I'm very needy. I need people to like me. I need people to like me so that they elect me. I need people to elect me so that I feel marginally less bad about myself when I stare into the mirror. That being said, I try to do a good deed here and there.
Democracy's a beautiful thing.
Personally, I prefer a benign dictatorship without the pretense of choice. But let's leave the political discussion, shall we?
Pierdolę, musi tak chujem chodzić.
Yes, let's.
Unfortunately, an awful man has ensured that my chance of being reelected is pretty much zero.
Why? Blackmail?
Not exactly. I need his money, and he hasn't died.
What? You want me to kill your father?
No, that's disgusting. How could you suggest such a thing? My father died years ago, thank God. No, my uncle. That sanctimonious do-gooder controls the family trust.
Whoa, that's heavy, man.
Lewa gół, to chyba bardzo chętnie. Chyba muszę po benzynę zadzwonić.
So is being arrested for drug running and spending the next thirty years in prison.
O nie, benzen!
You and your little gang, I mean.
I see. You make a wonderful politician.
I know. Now, you've got to get the old goat today. Make it spectacular. Make it appear as though it's a terrorist act. That'll do wonders for my campaign in all sorts of ways. Uh, Levis will give you a package on the way out.
Right.
Oh, and Klebitz, trust me, I am what I am.
Ja pierdolę.
But I look out for those who help me.
A blackmailer with a conscience. Beautiful.
I chuj, cenzura wleci. A już myślałem, że będzie pięknie. To ni chuja. Jak wy mi powiecie, że mam więcej takiego misji robić, to ja chyba wolę sobie palnąć tą bazuką pod nogi. Dobra, przed drugą trzydzieści, mamy dziewiętnastą, zdążymy. Chyba że się głupio wypierdolę, no to wtedy nie zdążymy. Ale na moją kość zdążymy. Przygazujemy troszeczkę i damy radę.
Szczerze wam... O kurde, szczerze wam powiem, że ten widok nie był zbyt piękny, więc... No. Nie wiem, kto go dodał, ale jest świrem. Albo pedałem. Jedno i drugie. Dobra, bywało gorzej. Jadę tak. Tak możesz zrobić. Nie wiem, czy to się uda. Wątpię. No ale czego jest powtórka misji, nie? Stubbs. No, co tam chcesz, kolasie jeden. Klebitz to udawane ataki jest e, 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 terrorystyczne strasznie mnie podniecają. Może zestrzelić helikopter, gdy będzie podchodzić do lądowania, albo zająć się wyjeżdżające z konwojem lotniskiem konwojem. A propos, mam twojego człowieka przy południowo-zachodniej bramie, którego, który w razie czego pomoże ci wydostać się z terenu lotniska. O mój Boże. Eee. Trzeba się modlić, żeby się, mi się udało. Jak to mówią, albo na przypale, albo kurwa wcale. Tak, jak tam jechać tamtędy, dobra. I cyk, i mamy to. No, widzę, że chyba panowie nie będziecie do mnie mile nastawieni.
Fuck you!
Czekajcie, to jest... Karabin, zajebiście. Czekajcie, trafimy w tą bazukę, czy nie trafimy? Bazukę tak.
You are surrounded.
No i chuj.
Now.
A tak ładnie było. A, dostaliśmy kulki. <laughs> No, to było pewne, że będziemy powtarzać. Dobra. Mm, szybciutko, szybciutko. Polityka, tak, tak, tak. Taksi. Sorry.
Don't be an asshole!
Yy, poproszę... Nie, nie do Stubbsa spierdalaj sobie.
Where you going, man?
Do sklepu z bronią.
I'd like to go to Dillon Street.
Czyli w tym dodatku możemy sobie jeździć taksówką. No mi się to podoba.
Here we are. It's a wrap.
Już nie, chociaż yy, tutaj nie jesteśmy bogaci jak Niko, ale no cóż, bywa.
Cool, thanks.
To to amunicję mam chociaż do tego karabinu, więc mi się to podoba.
Feel free to browse, buddy, but don't try anything funny.
Siema mordo, ja tu tylko po kamizelkę. Boli mnie to, ale muszę to zrobić. Jednak nie chcę szybko umierać. Dobra.
See you again, shooter.
Mm, teraz tak, cyk. Powtórzyć polityka, tak jest.
No, tu nawet jesteśmy. Dobra, no to nice. Dwie wiadomości. Eee, okej. Okay. Druga wiadomość. Źródła mówią, że otoczyli cię na lotnisku przypomnę prawie, znajdziesz gościa, który cię wypuści. Chuj mnie to obchodzi.
We're trying to protect people over here.
You ain't getting an open casket!
Dobra. To lecimy szybko. Cyk, cyk, cyk. Yy, bazooka time. Blisko byłem. Znowu blisko. Dobra. Teraz padamy. To nie żyje, a ty zostałeś otoczony na lotnisku, przedrzyj się do otwartej bramy. Dobra, na luzie. No tak, kiedy mamy akurat tę kamizelkę, to już kurwa was tu nie ma, no zajebiście. pięćset dolarów poszło mi w dupę. No dobra, no dobra, dobra, dobra. Zdychaj. Ty, ty, o kur... Dobra, tu po jego ciele tak ładnie się przejechałem. <laughs> No i ile cztery gwiazdki to jest najwięcej, kiedy miałem. W tej całej grze. Dobra, Kidzi, Boko, tobie też. I, i wam. I wam też. Vibe też. Ua! Dobra, nice. Nice, nice, nice. Przyblokuj. Ja.
Mucho gusto.
Kurwa, mogłeś zablokować ich. Ła. Dobra. Spadajmy stąd. Nie ma sensu tu być. Lepiej jak najszybciej. A, zostaliśmy dwie. No to co? Ja pierdolę. O, mój ty. Dobra, w ostatniej chwili. No dobra, no widzę, że będziemy się znowu. Dobra, no co, no to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym. O, dobra, jeszcze telefon.
Okay, Klebitz, give me the good news. I'm just about happy with the eulogy my researchers drafted up.
Sadly, Stubbs, I'm not gonna be able to disappoint you. Your uncle is no longer with us. For my conscience's sake, I hope your lack of humanity is a genetic quality.
No, te tylko tu, no co do dupy, no, no, no.
Ah, uh, he was a man of the people, a philanthropist, a pompous windbag, and an occasional ketamite. Typical Stubbs, you might say. Sleep easy and drop into the club sometime soon.
Dobra, no co, to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Cześć.